Siemaneczko, siemaneczko, z tej strony Żółwikiem. I dzisiaj jest taki dzień, że mamy naszego nowego przyjaciela Beniusia. Jest ze mną Szymek i Beniuś.
To nie zwykły pluszak, tylko to jest...
Tak wam pokażę.
Patrzcie, co on robi. Jak się mu naciśnie na ucho. Poczekajcie. A może
Patrzcie, tutaj jest jego instrukcja. No to zaczynam się bawić.
To on może podać łapkę.
Zaczynam się bawić Beniusiem.
Poczekaj, on jest chyba włączony? No, tylko poczekaj.
No weź.
A widzicie?
Zaszczekał. Co, Beniuś?
Chodzi.
Co, Beniuś? Patrzcie, na przykład
Leży.
jakbyście chcieli takiego psa, to nie wiem, czy jeszcze będzie. My go na OLX znaleźliśmy.
O, dał mi łapkę.
Daję łapę, tutaj łapę.
Poczekaj.
Daj. No dobry piesek. Patrzcie, jaki dobry pies. Nie chcę merda ogonem.
Poczekaj.
Żeby go chyba pogłaskać.
O, tak leknął.
Beniuś.
Nie.
Proszę ogonem. Ma?
Nie, on mu łapkę poda.
No. No to będzie dzisiaj może krótki odcinek z Beniusiem. Tu już jest z Beniusiem odcinek.
Czekaj. On wam powie papa.
Beniuś.
Papa.
Pożegnajcie się z Beniusiem. I widzimy się w następnym odcinku z Beniusiem. A jeszcze jedno.
Cześć.
Zasubskrybujcie kanał, a zrobię więcej odcinków z Beniusiem.
Popatrzcie.
Mówię.
Nawet na pudełku.
I dajcie łapkę w górę.
Otworzyliśmy. Pisze Benek.
Patrzcie, naprawdę, naprawdę, przeczytajcie.
A my go nazywamy Benek.
To jest Benek.
Lekarski pies.
I tutaj też pisze Benek.
Fajnie było, gdyby do niego był pilot i by się nim tak chodziło.
Benek.
Na smyczy.
No dobra, to my się z wami pożegnamy. Tutaj jest jego spanie. Będzie spał. I do widzenia. Żegnam się. Cześć.